Nazywam się Małgorzata Banasik Kasprzyk, mój mąż Paweł Banasik. Jesteśmy właścicielami wielobranżowej hiszpańskiej firmy M N P Global Leaders. E, Firma nasza zajmuje się między innymi tym, iż jesteśmy głównymi e, przedstawicielami e, wyłącznymi na Polskę urządzeń do biorezonansu N L S i plazmoterapii, znaną pod marką polską Diacom Poland. Oprócz tego zajmujemy się również network marketingiem, gdzie uczymy kobiety na całym świecie, jak można pracować online, offline, jak można pracować z domu, mając dzieci, mm, oczywiście również można się rozwijać i tutaj ak-, akurat stawiamy na network. E, również wraz z Pawłem, e, prowadzimy gabinety biorezonansu i plazmoterapii, czyli jednym słowem gabinety zdrowia i urody. Statuetka, którą dzisiaj odbieramy, jest dla nas bardzo dużym wyróżnieniem. Jest to zaszczyt, jaki, jaki nas dotknął. <laughs> E, Jest to wyróżnienie, ale przede wszystkim, em, pokazanie, że nasza firma jest firmą, e, godną polecenia, jest liderem na rynku, e, i to właśnie dzisiaj między innymi mamy możliwość pokazania, pokazania naszym klientom, przyszłym, jak i, e, obecnym, że jesteśmy, że możecie na nas polegać, a statuetka jest tego rewelacyjnym dowodem.